Dzwonek rozbrzmiewa krótko, metalicznie, a czas zaczyna się zapadać sam w siebie. 9 sekund nie wydaje się niczym, aż do momentu, gdy wszystkie spojrzenia skupiają się na 18-letnim chłopaku stojącym pośrodku ringu, traktowanym tak, jakby znalazł się tam przez pomyłkę. Powietrze jest ciężkie, światło ostre, a w ciszy unosi się oczekiwanie, że szybko zostanie nauczony swojej lekcji. Przeciwnik rusza naprzód ze spokojem wynikającym z doświadczenia, pewny, że kontrola już do niego należy. Nie ma pośpiechu ani strachu, jest tylko wygodne przekonanie kogoś, kto wierzy, że zna zakończenie jeszcze przed początkiem. Tyson nie mówi, nie prowokuje, nie tłumaczy się. Po prostu ustawia podstawę, opuszcza brodę i bierze jeden oddech. Tego, czego nikt nie dostrzega, jest fakt, że w tej chwili starcie już się w nim zakończyło. Świat musi jedynie dogonić tę prawdę. Sala gimnastyczna jest zamknięta, ciasna, pozbawiona splendoru. Białe światło pada twardo na ring, tworząc ostre cienie na zużytym podłożu, naznaczonym latami uderzeń i potu. Powietrze jest gęste, przesycone zapachem starej skóry rękawic, resztkami dymu papierosowego i nagromadzoną ludzką wilgocią. Każdy oddech zdaje się tam cięższy. Trybuny skrzypią pod ciężarem ciał usadowionych bez pośpiechu. Mężczyzn i kobiet mówiących półgłosem, jakby już wiedzieli, że coś wymaga szacunku, zanim jeszcze się wydarzy. Nie ma muzyki ani widowiska. Jest tylko suchy dźwięk kroków, tarcie lin i odległe echo trenerów mruczących techniczne wskazówki. Wszystko w tym miejscu sugeruje tradycję, powtarzalność i hierarchię. To przestrzeń, w której nic nie zaskakuje. Przynajmniej tak wierzą wszyscy, patrząc na oświetlony ring. Ciężar epoki jest niemal tak samo wyczuwalny jak ciężar powietrza. To czasy, w których boks wciąż porządkuje się według wyraźnych stopni autorytetu, gdzie wiek, bilans walk i reputacja znaczą więcej niż intuicja czy milczenie. Młodzi wchodzą, by się uczyć, popełniać błędy, przyjmować ciosy z godnością. Otoczenie legitymizuje ten scenariusz bez potrzeby jego wypowiadania. Spojrzenia suną po chłopaku stojącym na środku ringu z powściągliwą ciekawością. Jedne z lekką pogardą, inne z niemal ojcowską pobłażliwością. Nie ma otwartej wrogości, jest tylko wygodne przekonanie, że porządek zostanie zachowany. Sala działa jak nieformalny trybunał. Każdy wstrzymany oddech to cichy osąd. Każda sekunda przed rozpoczęciem wzmacnia poczucie, że to nie jest miejsce na improwizację. Atmosfera nie jest agresywna, lecz ostateczna. Kto tu wchodzi, wie, że zostanie zmierzony i niemal zawsze ustawiony na swoim miejscu. Gdy publiczność osiada w tym niewidzialnym konsensusie, cisza narasta niemal rytualnie. Rozmowy cichną, kaszlnięcia stają się rzadkie, krzesła przestają skrzypieć. Pojawia się kontrolowane oczekiwanie, nie na chaos, lecz na potwierdzenie. Światła nie migają, otoczenie się nie zmienia. I właśnie to czyni wszystko bardziej napiętym. Nic nie zapowiada przełomu.
Wszystko zdaje się podążać znanym, wygodnym protokołem powtarzanym setki razy. Ring, otoczony zużytymi linami, wydaje się przestrzenią neutralną, niemal bezosobową, jakby niezdolną do stworzenia czegoś nowego. Ta neutralność jest jednak złudna. Tu każdy detal wzmacnia błąd, każda sekunda obnaża prawdę. Sala nie staje po żadnej stronie, nikogo nie chroni, ona tylko obserwuje. A w tej chwili obserwuje chłopaka, którego po cichu umieszczono w kategorii, której jeszcze nie zakwestionował, lecz która za chwilę się rozpadnie. Mike Tyson pozostaje w milczeniu pośrodku ringu, jakby hałas dookoła nie miał do niego dostępu. Jego ciało nie szuka imponującej postawy, zamyka się w sobie, zwarte, oszczędne, każdy mięsień gotowy do reakcji bez marnowania energii. W wieku 18 lat nie ma klasycznego wyglądu mistrza, lecz w jego bezruchu kryje się coś niepokojącego. Jego stopy niemal się nie poruszają, korygują położenie milimetrowo, jakby znały to miejsce jeszcze zanim na nim stanęły. Opuszczone spojrzenie nie oznacza niepewności, lecz koncentrację. W jego wnętrzu nie ma pośpiechu ani lęku, jest tylko wykonanie. Tyson nie myśli o publiczności ani o przeciwniku jako symbolu. Myśli o dystansie, czasie, kącie. Lata surowej dyscypliny układają się w ciszy, gotowe wyłonić się bez ostrzeżenia dokładnie w chwili, gdy będą potrzebne. Po drugiej stronie antagonista zajmuje przestrzeń z naturalną swobodą. Jego gesty są szerokie, niemal dydaktyczne, jak u kogoś przyzwyczajonego do bycia obserwowanym i szanowanym. Dłuższa sylwetka nosi ślady czasu, sztywność w barkach, drobne blizny, oddech zdradzający wysiłek jeszcze przed rozpoczęciem walki. Ufa temu, co zbudował. Jego tożsamość opiera się na doświadczeniu, na poprzednich nocach, na nagromadzonych zwycięstwach, które nie wymagają ciągłej czujności. Patrząc na Tysona, nie widzi zagrożenia, lecz ciągłość systemu. Młodego, który musi się nauczyć, który zostanie sprawdzony, być może skorygowany. Ta nadmierna pewność siebie nie wynika ze złośliwości, lecz z powtarzalności. Był tu już wiele razy. Widział, jak obiecujący chłopcy zawodzili. Problem polega na tym, że wierzy, iż wszyscy podążają tym samym scenariuszem, a ta wiara wystawia go na cios. Między nimi tworzy się cichy kontrast, którego niewielu dostrzega. Tyson obserwuje bez osądu, zbiera informacje niewidoczne dla większości, rytm przeciwnika, rozluźnioną gardę, drobne opóźnienie między intencją a ruchem. Antagonista natomiast widzi tylko to, co potwierdza jego pewność. Młodość, milczenie, zamkniętą postawę. Żaden z nich się nie odzywa, lecz toczy się dialog. Z oddechów, mikroregulacji, niewypowiedzianych wyborów. Sympatia publiczności dzieli się nieświadomie.
Jedni identyfikują się ze spokojnym autorytetem starszego, inni czują coś niepokojącego w ciszy chłopaka. Nie potrafią tego wyjaśnić, po prostu czują. W tej niewidzialnej przestrzeni, jeszcze przed pierwszym ciosem, prawdziwy konflikt już się rozpoczął i jeden z nich jest już na straconej pozycji, choć o tym nie wie. Napięcie zaczyna się formować jeszcze przed pierwszym oficjalnym ruchem. Antagonista krąży spokojnie, jakby prowadził praktyczną lekcję, testując przestrzeń i narzucając swoją obecność. W jego postawie jest wygodna pewność, przekonanie, że kontroluje rytm i wynik. Tyson śledzi go wzrokiem, nie reagując od razu, pozwalając, by dystans ustalił się na warunkach drugiego. Dla obserwatorów wygląda to na wahanie. Dla Tysona jest to analiza. Każdy krok przeciwnika ujawnia wzorce, drobne uchybienia, niemal niewidoczne nadmiary. Publiczność interpretuje milczenie jako uległość, a ta zbiorowa interpretacja tworzy realne ryzyko. Jeśli Tyson się pomyli, upadek będzie symboliczny. To nie będzie tylko fizyczna porażka, lecz potwierdzenie wszystkiego, co o nim myślą. Ring staje się przestrzenią nadchodzącego osądu, gdzie każda zła decyzja kosztuje więcej niż jeden cios. W miarę upływu sekund antagonista zaczyna dyktować klimat. Jego ruchy są szerokie, niemal swobodne, jakby chciał zademonstrować panowanie bez wysiłku. Posuwa się naprzód na tyle, by zaznaczyć terytorium, lecz nie na tyle, by się odsłonić. Albo tak mu się wydaje. Tyson utrzymuje zamkniętą gardę, przyjmując presję psychiczną bez reakcji. Widownia wyczuwa nierównowagę i zaczyna przewidywać oczywisty finał. Niektóre spojrzenia uciekają, jakby wynik był już znany. To najbardziej niebezpieczny moment dla młodego, gdy zbiorowa narracja utrwala się przed działaniem. Antagonista to czuje i karmi się oczekiwaniem. Jego pewność rośnie, a wraz z nią pojawia się lekka niedbałość. Nie dostrzega, że jego przewidywalność staje się otwartą mapą dla kogoś, kto potrafi ją czytać. Konflikt nasila się, gdy antagonista wreszcie decyduje się ruszyć z większym przekonaniem. To nie jest pełen atak, lecz gest afirmacji, ciche zaproszenie, by Tyson zareagował jak nowicjusz. Publiczność wstrzymuje oddech. To ruch, który zwykle wywołuje odskok, defensywną korektę, wymuszoną naukę. Tyson jednak nie reaguje zgodnie z oczekiwaniami, nie cofa się w panice ani nie zamyka całkowicie. Następuje niemal niewidoczna mikroregulacja stóp, minimalna zmiana osi ciała. Te detale umykają niemal wszystkim, lecz są kluczowe. Ryzyko osiąga maksimum, jeśli ta korekta zawiedzie, nie będzie czasu na naprawę. Ring zdaje się kurczyć, jakby cała przestrzeń była ściskana w jeden punkt nadchodzącej decyzji. W tej chwili antagonista wierzy, że ma pełną kontrolę nad sytuacją. Jego umysł wyprzedza wydarzenia, przewidując dłuższą wymianę i cierpliwie budowane zwycięstwo. Nie zauważa, że Tyson działa według innej logiki. Dla młodego nie istnieje w tej chwili przedłużona walka. Jest tylko krótko otwierające się i zamykające okno. Napięcie osiąga cichy szczyt. Publiczność czuje, że coś zaraz się wydarzy, ale nie wie co. To rozproszone poczucie, że naturalny porządek może zostać przerwany. Antagonista rusza ponownie, zbyt pewny siebie, by zabezpieczyć wszystkie luki.
Tyson pozostaje nieruchomy ułamek sekundy dłużej, niż się spodziewano. Ten ułamek, pozornie nieistotny, niesie ciężar całej nadchodzącej przemiany. Eskalacja konfliktu przebiega niemal niezauważalnie, jak podziemny prąd nabierający siły. Antagonista zaczyna czuć się zbyt komfortowo, a ten komfort przekłada się na przewidywalny rytm. Wierzy, że prowadzi walkę na bezpieczny teren, gdzie będzie mógł testować, męczyć i w końcu narzucić swoją wyższość. Tyson śledzi każdy ruch z absolutną uwagą, bez pośpiechu, jak ktoś, kto czeka na właściwy moment, zamiast go wymuszać. Dla publiczności ta cisza wygląda jak bierność. Dla Tysona jest przygotowaniem. Przerwy między ciosami nie są pustką, lecz kalkulacją. Każdy oddech przeciwnika, każde przesunięcie boczne, każda spóźniona korekta gardy staje się informacją. Napięcie rośnie, bo widz zaczyna czuć, że coś jest nie tak w nadmiernym spokoju obu stron. Nic jeszcze nie wybucha, ale wszystko się zagęszcza. W krótkim momencie pozornej ciszy antagonista rozluźnia się jeszcze bardziej. Jego barki lekko opadają, garda otwiera się na dłużej niż powinna. Wierzy, że ma kontrolę i może pozwolić sobie na ten luksus. Tyson to dostrzega. Nie reaguje natychmiast. To celowe opóźnienie potęguje napięcie, jakby sprawdzał własną cierpliwość. Publiczność zaczyna pochylać się do przodu, choć nie wie dlaczego. W powietrzu unosi się rozmyte oczekiwanie, poczucie, że walka nie potoczy się utartą ścieżką. Ten kontrast między powściągliwym działaniem a nadchodzącym zagrożeniem tworzy ciężką ciszę. Każda sekunda bez eksplozji zwiększa siłę tego, co ma nadejść. Antagonista, pewny siebie, rusza ponownie, teraz z mniejszą ostrożnością, jak ktoś, kto już zdecydował o zakończeniu, zanim go doświadczył. Eskalacja nasila się, gdy antagonista próbuje narzucić swój autorytet bardziej zdecydowanym gestem. To wciąż nie jest pełen atak, lecz demonstracja dominacji, ruch mający przypomnieć młodemu jego miejsce. Tyson odpowiada minimalną korektą, niemal niewidoczną, która przestawia całe pole gry. Publiczność nie rozumie, co się zmieniło, ale to czuje. Dystans między nimi krytycznie się zmniejsza. Ryzyko jest teraz absolutne dla obu. Jeśli Tyson się pomyli, zostanie natychmiast ukarany. Jeśli trafi, uruchomi się coś większego. Napięcie osiąga punkt, w którym cisza staje się ogłuszająca. Antagonista bierze głęboki oddech, przekonany, że za chwilę udzieli lekcji. Tyson skupia wzrok nie na twarzy, lecz na środku masy przeciwnika. Wszystko jest gotowe, ale jeszcze nic się nie wydarzyło. Na tym ostatnim etapie eskalacji czas zdaje się zwalniać. Każdy ruch nabiera wagi, każda decyzja niesie nieodwracalne konsekwencje. Antagonista nie dostrzega, że jego największą słabością nie jest ciało, lecz umysł. Przekonanie, że zwycięstwo już nastąpiło, zanim doszło do prawdziwego starcia.
Tyson natomiast działa tak, jakby zaakceptował każdy możliwy wynik, co uwalnia go od strachu. Ta różnica stanu psychicznego jest prawdziwą przepaścią między nimi. Publiczność czuje, że coś zaraz pęknie, lecz nie potrafi przewidzieć formy. Ring staje się przestrzenią czystego oczekiwania, w której 9 sekund zaczyna się zbliżać jak niewidzialna granica. Następny ruch nie będzie tylko ciosem, będzie ostatecznym oświadczeniem, na które nikt nie jest przygotowany. Pierwsza sekunda zaczyna się, zanim antagonista to zauważy. Tyson nie rusza gwałtownie. Wchodzi w przestrzeń krótkim, niemal niewidocznym przesunięciem, skracając dystans bez zapowiadania intencji. Przednia stopa mocno osadza się na podłożu z precyzją, tworząc dokładną bazę dla tego, co nastąpi. Antagonista wciąż jest w ruchu, zbyt pewny siebie, by zareagować natychmiast. W kolejnej sekundzie Tyson odczytuje subtelną utratę równowagi osi ciała naprzeciw siebie. Nie ma wahania. Jego tułów obraca się zwarto, przekazując siłę bez strat. Cios nie jest szeroki ani teatralny, lecz bezpośredni i funkcjonalny, trafiający zanim umysł przeciwnika zdoła przetworzyć zagrożenie. Uderzenie nie jest tylko fizyczne. To zderzenie oczekiwań niszczonych w czasie rzeczywistym, bez ostrzeżenia i bez prośby o pozwolenie. W trzeciej i czwartej sekundzie sekwencja dopełnia się z niemal chirurgiczną precyzją. Tyson nie goni ani nie przesadza. Ponownie koryguje ustawienie stóp, zachowując absolutną równowagę, podczas gdy antagonista próbuje zareagować zbyt późno. Każdy ruch Tysona jest oszczędny, jakby wykonywał coś ćwiczonego setki razy w ciszy. Publiczność zaczyna rozumieć, że to nie jest szczęście ani impuls. To kontrola. Antagonista czuje, że ciało odpowiada wolniej niż potrzeba. Pojawia się dezorientacja przed bólem, chwila, w której umysł próbuje zaprzeczyć temu, co właśnie się wydarzyło. Tyson pozostaje skupiony, z chłodnym spojrzeniem i stabilnym oddechem. Nie szuka zewnętrznego potwierdzenia, po prostu podąża dokładnym nurtem, do którego został wytrenowany, gdy pojawia się luka. Od piątej do dziewiątej sekundy rozstrzygnięcie narzuca się nieuchronnie. Antagonista traci podstawę, nie z powodu brutalnej siły, lecz całkowitej dezorganizacji. Jego ciało poddaje się, zanim zdąży odbudować obronę. Ring zdaje się przechylać, a dźwięki otoczenia znikają. Nie ma krzyków ani natychmiastowej reakcji widowni. Jest tylko cisza. Tyson cofa się w idealnym momencie, przerywając sekwencję bez zbędnego nadmiaru. Opuszczona garda nie jest niedbalstwem, lecz absolutnym panowaniem nad sytuacją. Przeciwnik upada, nie upokorzony, lecz pokonany przez coś, czego nie zrozumiał na czas. Gdy 9 sekund mija, ring nie jest już tym samym miejscem i nikt obecny nie może udawać, że tego nie widział. Cisza, która zapada po upadku, jest cięższa niż jakakolwiek głośna reakcja. Antagonista przez chwilę pozostaje na ziemi, nie tylko próbując odzyskać oddech, lecz porządkując własne postrzeganie rzeczywistości. Nic nie potoczyło się zgodnie z planem. Nie było długiej wymiany ani stopniowego wyniszczania, nie było czasu na adaptację. Było tylko nagłe uświadomienie granicy.
Tyson nie zajmuje już środka ringu, cofa się o kilka kroków, z neutralną postawą i stanowczym spojrzeniem, jakby ten finał nie wymagał celebracji. To jeszcze bardziej dezorientuje obserwatorów. Publiczność spodziewała się emocjonalnej eksplozji, a otrzymuje powściągliwość. Antagonista podnosi się powoli, czując ciężar nie tylko w ciele, lecz także w tożsamości. Po raz pierwszy rozumie, że nie został pokonany nieprzewidywalną siłą, lecz absolutną klarownością. To zrozumienie zmienia wszystko. Gdy spojrzenia znów się krzyżują, dzieje się coś innego. Tyson nie okazuje pogardy ani jawnej wyższości. Jego milczenie niesie teraz wyraźny komunikat. Kontrola nie potrzebuje spektaklu. Brak prowokacji zmusza antagonista do spojrzenia na własną kruchość, bez emocjonalnych podpórek. Rozumie, że nie został zlekceważony, lecz odczytany. Każdy jego błąd był przewidziany, każdy nadmiar wykorzystany bez okrucieństwa. Objawienie nie przychodzi w słowach, lecz w postawie. Tyson nie musi nic mówić, by uczyć. Antagonista czuje mieszankę wstydu i jasności, jak ktoś, kto właśnie uświadomił sobie, że działał na autopilocie. Ring, wcześniej scena afirmacji, zamienia się w lustro. A tego odbicia nie da się już zignorować. Emocjonalna reinterpretacja rozlewa się po całym otoczeniu. Publiczność, która wcześniej osądzała w ciszy, teraz obserwuje z niewygodną uwagą. Prosta narracja młodości przeciw doświadczeniu przestaje się utrzymywać. Antagonista rozumie, że ten moment nie tylko go umniejsza, lecz redefiniuje. Pojmuje, że jego największa porażka nie była techniczna, lecz percepcyjna. Tyson natomiast zachowuje tę samą serenność co na początku, jakby konflikt został rozwiązany jeszcze przed jego rozpoczęciem. Prawdziwy ciężar spotkania nie tkwi w upadku, lecz w tym, co on ujawnia, o czujności, ego i pokorze. Gdy sędzia interweniuje, chwila jest już zapisana. Nie jako widowisko, lecz jako nieunikniona lekcja, której żaden z nich nie zapomni.